Tutaj mamy komin ocieplony styropianem, mamy opaskę i teraz tak, mamy tą taśmę całą. Do taśmy są dodane takie specjalne czarne wstawki, żeby nie było dziury w tym styropianie. Pomimo tego, że te wstawki są, warto dołożyć właśnie taki kątownik aluminiowy, który tą siłę, jak opaska nam ściska komin z dwóch stron, to po prostu ta siła się rozkłada na cały narożnik. Dzięki temu narożnik nam się nie psuje i całość tutaj, jak ja teraz się normalnie tego chwytam, o, wszystko jest, zobaczcie, stabilne, nic się z tym nie dzieje. W każdym narożniku takie wstawki trzeba zrobić. Oprócz narożnika tego, którego tutaj trzyma, który trzyma nam zestaw antenowy. Tak widzicie, ta wstawka tutaj cały komin nam otula. Tu nie musi być kąta prostego. Jak dociśniemy, to nam się ładnie wgryzie w ten styropian i nic się z tym nie dzieje. W tych kominach zazwyczaj nie ma kąta prostego. One są zrobione tak, powiedzmy, tak żeby ładnie wyglądały z daleka, ale tu nie ma kątów prostych. Ale nie musi być. Dociskając tą opaskę, nic się z tym nie dzieje. I za chwilę sobie zobaczycie, jak cały zestaw tutaj będzie wyglądać. Tradycyjnie na dole sadka, później anteny telewizyjno-radiowe, okablowanie czarne zewnętrzne, wpuszczone pod dachówkę. Instalacja zrobiona na multiswitchu 5x6. Dzięki temu w 6 pokojach mamy niezależny sygnał zmiksowany telewizyjno-radiowo-satelitarny.